Edukacja. Geoedukacja. Ważne wykresy. Witam Was w nowej serii materiałów z geografii, które przydadzą się do sprawdzianów, a zwłaszcza do egzaminu maturalnego. W tej serii będę omawiał ważniejsze wykresy, dane lub mapy, na które warto zwrócić szczególną uwagę. Dzisiaj omówimy sobie zmiany przyrostu naturalnego w Polsce po zakończeniu drugiej wojny światowej. Na wykresie, który widzicie, mamy dwie linie. Górna, pomarańczowa, przedstawia urodzenia żywe, dolna zgony. No i tutaj już na samym początku warto przypomnieć sobie jedną ważną rzecz. Przyrost naturalny. Przyrost naturalny to jest po prostu różnica pomiędzy urodzeniami a zgonami. Jeżeli chcemy obliczyć współczynnik przyrostu naturalnego, to jeszcze wynik tej różnicy powinniśmy podzielić przez liczbę ludności w danym kraju i pomnożyć razy tysiąc promili. Promil to jedna tysięczna całości. Na tym wykresie mamy tylko urodzenia i zgony. Natomiast tytuł wykresu, jak widzicie, dotyczy przyrostu naturalnego. No to gdzie jest ten przyrost naturalny? Skoro jest to liczba urodzeń minus liczba zgonów, to zobaczcie na sam początek wykresu. Liczba urodzeń zaczyna się w tym miejscu. Oczywiście od zera do tego miejsca, czyli na oko jakieś sześćset czterdzieści tysięcy. Niech będzie. Liczba zgonów zaznaczona niebieską linią zaczyna się w tym miejscu na osi. To jest jakieś, niech będzie, dwieście siedemdziesiąt tysięcy osób. No i jeżeli według tego wzoru od sześciuset czterdziestu odejmę te dwieście siedemdziesiąt, to to, co mi wyjdzie, znajduje się w tym miejscu. I to jest właśnie ten przyrost naturalny. Wszystko, co widzicie na tym wykresie, to, co jest wypełnione przez ten blado-pomarańczowy kolor, to jest właśnie wartość przyrostu naturalnego. Jeżeli gdzieś jest go więcej, wtedy mamy do czynienia z wysokimi wartościami przyrostu naturalnego. Jeżeli gdzieś jest go mniej, w oczywisty sposób będzie on niższy. A więc w każdym miejscu będziemy ze sobą porównywać różnicę pomiędzy urodzeniami a zgonami. No i wyraźnie widać, w tym miejscu ta różnica jest bardzo duża na korzyść urodzeń, a więc mamy wysoki dodatni przyrost naturalny, natomiast w tym miejscu, jeżeli narysuję taką linię w dół, no to już widać ewidentnie, że ta różnica jest zdecydowanie mniejsza i przez to przyrost naturalny również zauważamy, że jest mniejszy. Zwróćcie uwagę jeszcze na kilka miejsc, gdzie to niebieska linia znajduje się wyżej, czyli chociażby na samym końcu. Tutaj, jak stąd pojadę sobie w dół, to przyrost naturalny no dalej jest zaznaczony pomarańczowym kolorem, ale jeżeli to niebieska linia jest wyżej, to znaczy, że zgonów jest więcej niż urodzeń, a to oznacza ujemny przyrost naturalny. To jak wyjaśniliśmy sobie, jak odczytywać ten wykres, to teraz przejdźmy do konkretów i na co zwrócić w nim szczególną uwagę. To, co widzimy na samym początku, to wzrost liczby urodzeń. Początkowo liczba zgonów też rośnie, ale zobaczcie, że to jednak nie jest aż tak duża zmiana. Ten początek wykresu, tak mniej więcej do tego miejsca, spokojnie możemy powiedzieć, że jest to czas, kiedy przyrost naturalny jest większy, kiedy liczba ludności rośnie. A taką sytuację czasowego wzrostu przyrostu naturalnego nazywamy wyżem demograficznym. Nie mylcie tego terminu z eksplozją demograficzną, o nim będzie mowa przy wykresie dotyczącym faz rozwoju demograficznego. Wyż demograficzny to czasowy wzrost przyrostu naturalnego. Skąd on się wziął? W przypadku Polski, ale też w przypadku wielu krajów znajdujących się w Europie przyczyna jest ta sama. Czasem ten wyż nazywamy wyżem kompensacyjnym. Dlaczego? Bo jest to tak zwane wyrównanie strat odniesionych na wojnie. Przed początkiem tego wykresu była druga wojna światowa i w tym czasie mało kto decydował się na zakładanie rodziny, czyli liczba urodzeń w tamtym czasie była niewielka. Ludzie przeważnie czekali na to, aż wojna się skończy. Poza tym warto dorzucić jeszcze kilka innych rzeczy. Część mężczyzn znajdowała się w partyzantce, inna część trafiła do obozów pracy, więc po prostu nie było możliwości zakładania rodziny. Po drugiej wojnie światowej, kiedy mężczyźni wrócili do domu, kiedy wreszcie można było zakładać rodzinę, zaczęło rodzić się więcej dzieci, bo nie tylko te, które miały, że tak powiem, przyjść normalnie, ale również i te, które w pewnym sensie przełożono na później, gdzie podjęto decyzję o tym, żeby to dziecko urodzić później, dopiero wtedy, kiedy skończy się wojna. Jednak, jak widzicie, w pewnym momencie ta liczba urodzeń zaczyna maleć. I zaczyna się dziać tak nie dlatego, że pogarsza się tutaj jakaś sytuacja ekonomiczna w tym czasie w Polsce. W tym czasie w Polsce nie dzieje się nic nadzwyczajnego. Przyczyną tego jest to, co się wydarzyło przed tym wykresem, o w tym miejscu. Zacznijmy jednak od początku. Ten spadek przyrostu naturalnego też ma swoją nazwę i będzie to niż demograficzny. Niż demograficzny to czasowy spadek przyrostu naturalnego. Ale jeżeli jego przyczyny nie leżą w tym momencie, w którym on się dzieje, to też możecie się spotkać z taką informacją, że jest to tak zwane echo. Echo, czyli odbicie czegoś, co już kiedyś wystąpiło. I co tutaj mogło wystąpić? Co prawda z czasów wojny nie mamy za bardzo informacji na temat liczby urodzeń, ale spokojnie możemy przypuszczać, że ta pomarańczowa linia to szorowała w tym czasie po dnie. Liczba urodzeń w czasie drugiej wojny światowej była bardzo niska i na początku lat sześćdziesiątych osoby, które teoretycznie urodziły się w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku i nieco później, mają po dwadzieścia kilka lat, a więc są w wieku, w którym najczęściej zakłada się rodzinę. Ale skoro wtedy urodziło się mało osób, to w takim razie mało osób założy rodziny i nawet jeżeli liczba dzieci w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych przypadająca na jedną rodzinę będzie taka sama, to dzieci urodzi się mniej, bo po prostu będzie mniej rodzin. Jednak również i tutaj widać, że ta sytuacja nie trwa jakoś bardzo długo, bo po pewnym czasie obserwujemy już znowu wzrost liczby urodzeń. Znowu będzie to wyż, bo ten wzrost liczby urodzeń przełoży się oczywiście na wzrost całego przyrostu naturalnego. Możemy mówić, że on się kończy gdzieś w drugiej połowie lat osiemdziesiątych. A co jest jego przyczyną? No, tak, jeżeli umiecie odejmować, to jego przyczyna znajduje się tutaj.
Świeżo po drugiej wojnie światowej urodziło się dużo dzieci, które w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych zaczynają zakładać rodzinę. W ogóle fajnie by było, gdybyście sobie kojarzyli, że tak mniej więcej co dwadzieścia, dwadzieścia pięć, a obecnie to w zasadzie już nawet trzydzieści lat, co ten okres czasu mniej więcej następuje wymiana pokoleń. Kiedyś następowała częściej, ludzie wcześniej zakładali rodziny, dlatego było to bliżej dwudziestki. No obecnie wstąpienie w związek małżeński i założenie rodziny i decyzja dotycząca posiadania dzieci przychodzi później, dlatego zbliżamy się bliżej tego cyklu trzydziestu lat. No dobrze, co się dzieje dalej? Początek lat dziewięćdziesiątych, tak jak widzicie, to jest oczywiście kolejny niż demograficzny. No i trwa on bardzo, bardzo długo. W zasadzie jego koniec chwilowy moglibyśmy wskazać gdzieś dopiero tutaj, około dwa tysiące piątego roku. Ten niż demograficzny, jeżeli znowu weźmiecie pod uwagę ten cykl dwudziestu pięciu do trzydziestu lat, to ta niska liczba urodzeń w tym miejscu ma związek z tą niską liczbą urodzeń w tym miejscu, a więc znowu mamy do czynienia z echem. Ten wyż wcześniejszy z lat osiemdziesiątych był echem wyżu tego, który miał miejsce świeżo po drugiej wojnie światowej. Ten niż z lat dziewięćdziesiątych jest echem wyżu tego, który miał miejsce na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Ale zobaczcie, ten spadek liczby urodzeń jest tutaj bardzo głęboki, bo na to nakładają się dodatkowe czynniki. Lata dziewięćdziesiąte to w Polsce olbrzymie zmiany dotyczące gospodarki. Upadek gospodarki centralnie planowanej, przejście na gospodarkę wolnorynkową, upadek zakładów państwowych, prywatyzacja, zwolnienia, a więc również i bezrobocie, pogorszenie sytuacji materialnej, to wszystko wpłynęło na to, że warunki do zakładania rodziny były w tym czasie dosyć trudne. Do tego mamy jeszcze do czynienia z tym, że w wieku do zakładania rodziny znajduje się mało osób, no i mamy w pewnym sensie taką katastrofę demograficzną. Jak widzicie, na początku dwudziestego pierwszego wieku, o w tym miejscu obie linie się przecinają, a to oznacza, że pojawia się w Polsce ujemny przyrost naturalny i liczba ludności tylko i wyłącznie w wyniku samego ruchu naturalnego zaczyna maleć.
Do tego wszystkiego doszło jeszcze kilka innych czynników. Metody planowania rodziny stały się bardziej powszechne. Kobiety coraz częściej stały się aktywne zawodowo i również wydłużył się okres kształcenia. Więcej osób szło na studia, kontynuowało naukę, dlatego też sama decyzja o zakładaniu rodziny była później. A jeżeli pierwsze dziecko nie pojawia się w wieku dwudziestu dwóch lat, tylko dopiero w wieku dwudziestu siedmiu czy ośmiu, to prosta sprawa, będzie mniej czasu na to, żeby pojawiło się więcej dzieci. Jak widzicie, w okolicach dwa tysiące dziesiątego roku mamy do czynienia z niewielkim wzrostem przyrostu naturalnego, a więc moglibyśmy w tym okresie czasu wyróżnić sobie jakiś krótki wyż. On jest oczywiście spowodowany, jeżeli umiecie liczyć. Ta górka to są dzieci osób, które się, które się urodziły tutaj. No jednak zobaczcie, że ta różnica jest po prostu ogromna. O ile pomiędzy pierwszym a drugim wyżem demograficznym ta różnica to było no, jakieś sto tysięcy dzieci, które się rodziły, to pomiędzy tym naszym ostatnim wyżem demograficznym a tym z lat osiemdziesiątych, no to ta różnica już tutaj jest naprawdę duża. Wtedy było to siedemset tysięcy dzieci w szczytowym punkcie, natomiast w dwa tysiące dziewiątym roku to było nieco ponad czterysta tysięcy. Liczba ta jest znacznie mniejsza. Dzietność kobiet, czyli liczba dzieci przypadających na kobietę w wieku rozrodczym, spadła. Wtedy, na samym początku tego wykresu, model rodziny, moglibyśmy powiedzieć, że to była dwójka rodziców, trójka dzieci. Stopniowo od lat dziewięćdziesiątych szło to w kierunku dwa plus jeden, czyli dwójka rodziców i jedno dziecko. No i chyba umiecie liczyć. Jedno dziecko nie zastąpi dwójki rodziców. To się nie kalkuluje. No i później, jak widzicie, znowu liczba urodzeń zaczyna maleć. Mamy do czynienia z kolejnym niżem. On się robi coraz głębszy. Przyczyny są w dalszym ciągu te same. To znowu jest echo tego poprzedniego niżu, który miał miejsce tutaj w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Być może zauważacie pewny taki drobny skok, o tutaj widoczny. Na chwilę przyrost naturalny osiągnął wartości dodatnie. To było wprowadzenie programu pięćset plus.
Delikatnie, naprawdę delikatnie ta liczba urodzeń wzrosła, natomiast jak widzicie, kolejne lata funkcjonowania tego programu nie przyniosły już oczekiwanych korzyści w kwestii zwiększania liczby urodzeń. Być może też zwróciliście uwagę na bardzo szybki wzrost tej niebieskiej linii, która zaczęła się zbliżać do pięciuset tysięcy w dwa tysiące dwudziestym roku. To, co tutaj widać, to jest pandemia COVID. Omówiliśmy sobie cały wykres, to jeszcze zwróćmy uwagę na kilka takich bardzo ogólnych tendencji. Pierwsza sprawa. Wyże i niże demograficzne w powojennej Polsce występują cyklicznie i tak mniej więcej dzieli je okres około dwudziestu pięciu lat. Najlepiej to widać w początkowym wykresie pomiędzy pierwszym wyżem, tym świeżo po wojnie, a drugim. Mamy oczywiście niż demograficzny, ale pomiędzy tymi dwoma wyżami jest okres około dwudziestu pięciu lat. Zwróćcie na to uwagę. I później oczywiście mamy kolejny niż, wyż, niż. A więc pierwszą ogólną cechą jest cykliczność. Druga cecha. Jeżeli popatrzymy na przyrost naturalny, który obliczamy za pomocą dwóch elementów, urodzeń i zgonów, to zauważcie, że przez zdecydowaną większość czasu o wiele bardziej zmienna była liczba urodzeń. To zmiana liczby urodzeń decydowała o wielkości przyrostu naturalnego. Końcówka tego wykresu jest nieco inna, bo ten szybki wzrost liczby zgonów spowodowanych pandemią COVID pokazuje, że również i ten element może być bardziej zmienny. Ale generalnie w przeszłości to zmiana liczby urodzeń powodowała, że pojawiał się wyż lub niż demograficzny. Trzecia ogólna tendencja. Co byśmy jednak nie mówili, to stale od okresu tuż po drugiej wojnie światowej liczba urodzeń generalnie maleje, a liczba zgonów stale rośnie. I to wszystkie najważniejsze informacje związane z tym wykresem. Zapraszam na kolejne części z tej serii.